Witam kochani, dzisiaj robimy skrzydełka z indyka. Mamy sześć kawałeczków, czyli trzy skrzydła podzielone już. I to wszystkie przyprawy, które nam będą potrzebne. Powiem Wam po kolei. A to będę dodawała i mówiła. Tutaj mam jogurt grecki, jest taka pełna łyżka, troszkę więcej. Można powiedzieć dwie łyżki płaskie jogurtu greckiego. Musztarda francuska, jedna taka nie za duża łyżeczka, taka malutka, i musztarda sarepska, też jedna łyżeczka. To chcemy dać pierwszy raz, to jest parmezan z ziołami. Jeszcze nie dawaliśmy tej przyprawy. Myślę, że nam się nie przypali. Tak na pierwszy raz damy tylko trochę. Teraz dajemy takie pół łyżeczki pełne soli.
Wow. Od razu poczułem ten ser parmezan, tak.
Zakręciło w nosie. Biały pieprz. Teraz dajemy ostrą paprykę czerwoną. Musi być pikantnie. Dzisiaj tak dam tak troszkę więcej.
Musi, musi. Wow, to będzie dobre.
Dzisiaj będzie pikantnie. I czerwona słodka wędzona. Coś tu mi zobacz.
Kończy się, trzeba kupić więcej.
Nie, nie jest, tylko jakoś tak za małe otwory może są. Czosnek granulowany. To jeszcze ma sporo. I troszkę kurkumy. I, no i jeszcze dam oliwki delikatnie. I troszeczkę kurkumy.
Na kolor i na zdrowie.
I wszystko polejemy teraz oliwką. O, tak ponad łyżkę. I teraz wszystko musimy dobrze wymieszać. I to będzie nasza marynata do właśnie tych skrzydełek, które będą pieczone w airfryerze.
Skrzydełka z indyka.
Ale wiesz co, ja to sobie ręką to wymieszam. Ja to muszę tak wszystko ponacierać właśnie fajnie.
Najwygodniej, najłatwiej, najlepiej.
Tak, tak wszędzie ponacieram. I dajemy do lodówki na co najmniej godzinę, żeby sobie przeszło tymi smaczkami. I będziemy piekli w airfryerze. U nas nadal gorąco, także staramy się gotować w airfryerze wszystko piec, żeby jak najkrócej było i nie nagrzewać piekarnika. Przykryjemy i wkładamy do lodówki. Kochani, airfryer nagrzany na sto osiemdziesiąt stopni, pryskam olejem i wkładamy skrzydełka. I będziemy piekli dwadzieścia pięć minut. Oczywiście w połowie przekręcimy.
Te skrzydełka to wyglądają jak udka kur-, kurze, nie?
To takie duże są, prawda? Nie? Zobacz, jakie to duże.
Wielkie takie.
Mhm, akurat takie się nam trafiły duże.
No, indyk wielki ptak.
Mm.
Mm.
Dlatego tam jakoś tak...
Pachną.
A, tak będzie dobrze.
Pachną bardzo ładnie.
Ale ja bym chciała to jeszcze wyskrobać i posmarować.
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Szkoda marnować takie dobroci.
No to jest ta marynata taka właśnie.
Mm.
Dobra, to jeszcze posmaruję mięsko tym i wkładamy na dwadzieścia pięć minut, jak powiedziałam. I w połowie przekręcimy, pokażemy Wam, jak będą wyglądały. No i kochani, tak wyglądają skrzydełka w połowie pieczenia. Teraz je przekręcamy na drugą stronę. I zostało jeszcze dwanaście i pół minut. Myślę, że się upieką, co?
Na pewno.
Oj, takie duże. No zobaczymy.
Te, te, te skrzydła to naprawdę wyglądają jak te łódka prawie, nie?
Takie tak, tak, jak utka, tak jakiegoś dużego indyka.
Kurze łódka.
No zobaczymy. No pieczemy jeszcze dwanaście i pół minuty. Zobaczymy. Kochani, a do naszych skrzydełek zrobimy jeszcze sobie taki sos na koniec. Pełną łyżeczkę miodu. O, tutaj mam takie masło orzechowe, ekologiczne, z kawałkami orzechów. Także dam też taką łyżeczkę, taką, to zrobię łyżkę. Tak, tyle. I sos sojowy. Sosu sojowego też odrobinę. A myślę, że wystarczy. I to wszystko wymieszam. Ostatnie dwie minuty, jak zostanie pieczenia, posmaruję tym sosem nasze skrzydełka. Tylko muszę dobrze to połączyć.
Kochani, ja się nie odzywałem, ale to jest mój ulubiony sos.
Tak, orzechowy, tak.
Orzechowy, arachidowy. Z orzeszków ziemnych.
I miód, tak, i sos, i sos sojowy.
Coś pysznego próbujcie.
I tym, tak, na sam koniec właśnie natrzemy, właśnie posmarujemy nasze skrzydełka. Kochani, zostały dwie minuty, sprawdzamy. Myślę, że to mięsko będzie gotowe.
No, wygląda dobrze, ale nie jestem pewny, czy w środku będzie.
Wygląda mi dobrze.
Może zmniejszymy temperaturę dla pewności, wiesz?
Myślę, że jeszcze podpieczemy. Ja je posmaruję teraz i jeszcze włożymy na pięć minut. A teraz je przekręcę jeszcze na drugą stronę i posmarujemy tym naszym sosem. I jeszcze je damy na pięć minut.
No, fajny sosik.
Nie na dwie minuty, tylko na pięć.
Próbowałem.
Mm.
Przepyszny.
Nie robiliśmy jeszcze tak właśnie skrzydełek w ten sposób, ale chcemy spróbować.
Mój ulubiony.
My lubimy właśnie coś nowego zawsze, nie?
Tak, tak, ale mówię, że ten sosik mój ulubiony.
Poznać smaczki.
Musimy znowu patyki zrobić, bo najbardziej patyki mi sma- smakują, no, z tym sosem.
Tak my robiliśmy z kurczaka właśnie. Patyki i tym sosem smarowaliśmy, tak. A teraz zrobimy właśnie w ten sposób indycze skrzydełka. Zobaczymy.
Skrzydełka z indyka, takie duże jak kurze łódka.
Zmniejszę, zmniejszę temperaturę na sto siedemdziesiąt pięć.
I pieczemy jeszcze pięć minut. I gotowe. Zobaczcie, jak pięknie wygląda.
Skrzydełka z indyka.
Mm. Ale zobacz, jak pięknie wyglądają, jak one się podpiekły.
No mówię, takie wielkie, że nóżki, z, te pałki z kurczaka są mniejsze od tego skrzydła indyka.
Mm. Ale wiesz, ale jak posmarowałam właśnie tym, zobacz, jak to pięknie przyzłociło.
Mm.
Pięknie, jak to pachnie.
Tak, pięknie wygląda.
Kochani, musimy poczekać co najmniej dziesięć minut.
Czekamy chwilkę.
Zaraz będziemy próbować.
Próbujemy.
I kochani, skrzydełka przestygły. Ozdobimy delikatnie szczypiorkiem. A do skrzydełek mamy sałatę i gotowy już dressing. Tak jak zawsze robię, ocet jabłkowy, oliwa, sól, pieprz i trochę balsamiku. Znaczy octu balsamicznego. I to nasza sałata. Ale próbujemy tego indyka.
Kochanie, próbuj. Jak zawsze ty pierwsza.
Mhm. Wiesz co? Ja sobie tak ugryzę.
Tak, tak, dokładnie. Tak się zaczyna skrzydełka jeść.
Upieczony, zobacz. Mięsko upieczone.
Mm.
Mmm.
Ja za chwilkę spróbuję.
Mmm. Pyszne. Mhm.
Czyli się udało.
Pycha. Udało się, pyszne. Mhm.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie. Trzymajcie się.
Do następnego, kochani, smacznego. Mm.
Mhm.